Festyn Urzędu Miasta pod Teatrem Dramatycznym w Białymstoku.
Więc na spokojnie, delikatnie. Jeśli ktoś poczuje, że zostanie, trzeba ręka.
Jak zwykle godzina piętnasta, więc cała ulica Mickiewicza zakorkowana, bo tutaj powinni zrobić drugi pas,
Dobra, to zaczynamy. Trzy, dwa, jeden,
Znaczy tu nie zrobię, bo tu
jak robili remont.
i lecimy.
jest pas.
Kogo by tu wyciągnąć?
A tego nie zrobili, więc się korkuje. Oczywiście upał, więc po wycięciu drzew i zieleni, usunięciu trzeba kurtyny wodne ustawiać.
Dobra, wstawaj i pomagaj, chodź, pomagaj, chodź. Wyciągamy dalej, wyciągamy dalej.
Bardzo to nieekologiczne jest.
Czekaj, chodź zanim zacznie w tą stronę dawać.
Tak.
Aż te siłacze, no. Dawaj, wstajesz, wstajesz, wstajesz szybciutko.
No ale to tak działa betonoza.
O tutaj już? Tak szybko?
Wodociągi białostockie.
Nie myślę wodociągów białostockich.
Dawaj, dawaj. Uuu, dobra, mam cię, wstajesz, chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A woda jest z sokiem czy bez?
Jeszcze ostatnie.
Bez soku.
Sama woda.
Sama.
Tak, ale gazowana.
A,
No ta, a wie pani, jak się nazywa to urządzenie?
Dobra, wstajemy. Już, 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 wstajemy.
Saturator.
O właśnie.
no przecież.
Dobra, wszyscy uwaga na jedną, chodźcie.
O tato, tato, kupię sobie saturator, będę biznesmenem, tak?
Sok malinowy był
Dziękuję, tak.
Dobra, wszyscy.
jeszcze. Dobra, dziękujemy.
Proszę bardzo.
I ostatnie osoby.
Kiedyś złotówkę była czysta, złoty pięćdziesiąt soku.
Chcecie wodę? I stop. I uwaga, te osoby, które zostały na chuście. Wielkie brawa dla was, jesteście najsilniejsi.
Ale wtedy były wielorazowe szklanki.
Z najsilniejszych. Dobra, a teraz uwaga, wstajemy, wskakujemy na chustę.
Poczekaj, to nie ma taka, wokół było taki, taki spryskiwacz,
Wskakujemy na chustę. Śmiało.
Mhm.
Ale oczywiście na nogi, na nogi, nie ma tak łatwo.
gdzie pani czy tam ten pan od saturatora.
Wstajemy na nogi. I uwaga, kiedy będzie grała muzyka, wy tańczycie sobie na tej chuście, chodzicie, skaczecie, brykacie, robicie sobie co chcecie.
Od saturatora porozmawiamy sobie?
Po prostu w rytm muzyki.
Dzień dobry.
Kiedy muzyka przestanie grać, powiem jakiś kolor, na który musicie stanąć.
O, można sobie pomachać.
Szukacie tego koloru, stajecie na tym kolorze i
<laughs>
Odwrotne barwy jeszcze ja miałem.
wykonujecie moje zadanie.
No.
Wszystko proste?
Odwrotne?
Czerwony, tak.
A, kiedyś
Wszyscy wiedzą, o co
Do...
było czerwono-białe.
chodzi? To proszę bardzo, zaczynamy.
Tak.
Kiedyś tak.
Taczka stop była taka.
Tańczymy, skaczemy, brykamy.
Mm.
Chodzimy dookoła chusty.
Bardzo, bardzo dawno temu to było, co?
W latach osiemdziesiątych.
Tak.
A, no to możliwe.
W latach osiemdziesiątych ja służyłem w W O P ie.
Mm. Chodź, idziemy dalej.
Sieben, sieben, eins, zwei. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Sieben, sieben, eins, zwei. I skaczemy, brykamy jeszcze chwila.
To alkogogle są pewnie, tak?
Tak jest, można sobie popróbować, pewnie.
A, jasne. O, to można reanimować.
Fantom z postrzałem.
Z postrzałem?
Uwaga, zielony, żółty, pomarańczowy.
No nie widzisz, że dwie kule zostają.
Stajemy na jednym z tych kolorów.
To pewnie czujniki jakieś podpinać.
Szybciutko znajdujemy zielony, żółty lub pomarańczowy i stajemy. Dobra, podnosimy ręce do góry i robimy trzy podskoki. I raz, i dwa, i dwa, i dwa, i dwa. Chyba się zacięłam. Co jest po dwa? A dobra, to jeszcze raz, uwaga.
Dzień dobry.
I raz, i dwa, i trzy. Super, schodzimy z tego koloru i tańczymy dalej.
Mam, mam takie pytanie, bo y, rozkładają scenę na rynku Kościuszki i jakiś
No proszę bardzo. A.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
przechodzień powiedział mi, że niby niezgodnie z przepisami B H P.
Znaczy to?
Co może być niezgodne z przepisami B H P?
Eee, ro, niezgodnie z przepisami B H P rozkładają scenę na rynku Kościuszki?
Jeszcze, jeszcze chodzimy, słuchajcie.
No.
Musimy zrobić trzy okrążenia, co najmniej.
O Jezu, żeby, żeby autor miał, powie, wytłumaczył, co miał na myśli.
Nie mają kasków, nie mają...
I uwaga, stajemy na
Właśnie sam się
E,
kolor niebieski, fioletowy lub
zastanawiam. Kolega powiedział tak, że mogą
kask.
czerwony.
nie mieć kasków, nie mogą, mogą nie mieć kamizelek odblaskowych i odpowiedniego obuwia.
Niebieski, fioletowy lub czerwony. Wybieramy sobie, gdzie jest więcej miejsca, sobie stajemy.
To może coś takiego jest, tak?
Ale przepraszam
W
Wie pan
bardzo, teraz
przepisach, czy?
co?
będziemy stawać na pupie.
Pan, to można brać i, i cały i prąd, i wszystko można pociągnąć pod B
Czy umiecie stać
A, no
H P, to
na pupie?
dużo jasne, różnych szczegółów.
już
No to pokażcie, jak się stoi na pupie.
No właśnie, żeby on, żeby on uszczegółowił, no.
Ale powinien mieć
jaki jest
Stajemy na pupie,
kask, powinni mieć kaski?
ciężar, jaki jest...
Ka kask przy...
wszyscy stają na pupie.
A jest praca na wysokości?
E, przepraszam, czy ty nie masz pupy?
Yy...
Powyżej dwóch...
No to przykro mi.
Nie, półtora
Powyżej półtorej metra?
A powyżej półtora metra.
metra.
Mogę
Może być.
Metra.
ci, mogę ci pokazać.
I wtedy musi mieć kask, tak? Pracownik?
Powinna,
Dawaj.
Aha.
powinien, tam może być praca, tak?
A,
Powyżej metra, tak?
Dobra, i uwaga, teraz w
jasne, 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 jasne.
Brak kasku,
takim ustawieniu jak jesteśmy,
Mhm.
e, jak...
A kamizelki są odblaskowe obowiązkowe?
musimy zrobić trzy obroty dookoła własnej osi.
Czy chyba nie?
Nie, no umówmy się, no gdzie kamizelka odby- kamizelka...
Odpychamy się rękoma i się przekręcamy. I raz, i dwa, i trzy.
Bo, buty też chyba nie. To jest chyba
I uwaga, jak najszybciej wstajemy.
Czy, a czy, czy,
zabezpieczenie?
Trzy, dwa,
To zależy, co
czy to jest...
jeden i lecimy dalej.
przewozi. Czym się posługuje, czy
Jeżeli jest praca niebezpieczna...
Znaczy, yy, ustawiałem z rusztowań tą wysoką scenę, nie?
wózkiem jakimś.
Więc coś tam wożą. Jest wózek widłowy.
A czy jest przypięty do rusztowania? Czy ma szelki zabezpieczające?
Eee... A jak wtedy wchodzi wysoko asekuracja?
No, no.
Jasne, jasne.
Jeżeli tego nie ma, no to można mówić o szeroko pojętym e, B H P.
Wie, wie pan, jak to B H P, to może naprawdę.
Jakimś tam naruszeniu
W ten, w ten
Nawet, nawet
przepisów, tak?
worek można wrzucić...
I uwaga, stajemy na kolor, na którym jeszcze nie
powiedział tutaj coś niezgodnego z B H P.
Jasne, jasne.
staliśmy. Możecie sobie wybrać, jaki chcecie kolor.
Wie pan, ten, ten worek jest tak pojemny, szeroki, że, że, że no...
Jakikolwiek kolor, jaki jeszcze nie staliśmy.
Rozumiem. <laughs> Dzięki za informację i dobranoc.
Ale uwaga, stajemy na tym kolorze na pępku.
Do widzenia.
Stajemy na pępku. Kto umie stanąć na pępku? Na pępku, na pępku, na pępku.
O.
E, tylko wiecie co, mój pępek jest taki malutki, wasz ma pół metra. Ja cię nie mogę. Ja cię nie mogę. Patrzcie, tamta połowa nie ma pępków. No. A wiecie, kto nigdy nie miał pępka? Adam. Dobra, uwaga, uwaga. I w takiej pozycji, jak jesteście, robimy trzy podskoki. Nie wiem, jak wy to zrobicie. I raz, i dwa, i... Dobra, wstajemy szybciutko, jak najszybciej. I ostatni raz tańczymy dalej. Dobra, i uwaga, stajemy na plecach. Haha. Umiecie stanąć na plecach. Ręce i nogi do góry. I słuchajcie, zostajemy w takiej pozycji do godziny siedemnastej. Możecie sobie się zrelaksować, masażyki, te sprawy. A tak na serio, to teraz uwaga, w taki sposób, żeby nikogo nie zahaczyć, robimy w górze rowerek. I raz, i dwa, i trzy. I zobaczymy zaraz sobie, kto pierwszy wstanie. Trzy, dwa, jeden, start. Pierwsza.
Dobrze, świetnie. I uwaga, szybciutko łapiemy za chustę, schodzimy z chusty, łapiemy za chustę. Pięć, cztery, trzy, dwa i ostatnie moje słowo to będzie zero. No. Bardzo dobra reakcja, proszę pana, bardzo, po prostu świetna, idealna. Pani też tak może obok zielonym, świetnie. I uwaga, teraz sprawimy, że naszą chustę wyrzucimy aż do nieba. Damy radę?
Daj, daj wywalę.
To spróbujemy. Uwaga, opuszczamy chustę do dołu. Musimy ją porządnie rozbujać. I na trzy, cztery do góry. Trzy, cztery. Góra i dół. Góra i dół. Cały czas tak falujemy. Mocno. Musimy jeszcze zrobić krok do tyłu, żeby chusta była bardziej naprężona. Dacie radę? I uwaga! Kiedy doliczę do trzech, puszczamy ręce i wyrzucamy chustę jak najwyżej do góry. Dacie radę? Jeszcze raz. Kiedy doliczę do trzech, wyrzucamy ręce do góry. To znaczy chustę do góry. <laughs> Puszczamy ręce. <laughs> No właśnie. <laughs> Zginamy łokcie w kolanach. <laughs> I uwaga. I raz. I dwa. I mocno wyrzucamy trzy. I kogo złapaliśmy? I mamy, dobra, zabieram już chustę z tym, co mamy. Świetnie, moi drodzy, mamy jeszcze jakieś tam małe przekąski, jakieś nagrody, także wszyscy, którzy brali udział w tej zabawie, zapraszamy do pani Martyny po nagrody.
Nagrody z przegrody?
Don't hurt me. A ja jeszcze tylko przypomnę, że nasz festyn został zorganizowany przez prezydenta miasta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego. I dzięki właśnie tej organizacji mamy dzisiaj wszystko bezpłatne. I mamy właśnie taki festyn już praktycznie na koniec wakacji.
Nie ma bezpłatnych rzeczy. Nie ma bezpłatnych rzeczy.
A za chwileczkę, korzystając z okazji, że jeszcze są tutaj dzieci, zapraszam za chwileczkę, za jakieś pięć dziesięć minut na konkurs rodzinny, w którym będę potrzebowała jednego rodzica, jedno dziecko, limit miejsc, słuchajcie, sto pięćdziesiąt osób, także naprawdę musicie się starać, żeby zmieścić się w tym limicie.
Chodź, chodź zrobimy rodzinny jednopłciowy. A dzieci w przyszłości z migrantów sobie dobierzemy.
A za chwileczkę, słuchajcie, właśnie odbędzie się ten konkursik, jeszcze damy troszeczkę czasu, żeby sobie odsapnąć i za pięć dziesięć minut będę wołać właśnie d-, takie duety składające się z jednego dziecka, jednego rodzica.
Albo jakiegoś żula takiego wziąć jako dziecko. Żeby były jaja, nie przecięte. A może być dziecko w rodzicu? No jest tutaj pani w ciąży. Tak.